Zastanawialiście się kiedyś, czy przypadkiem nie przespaliśmy kilku dekad innowacji? Bo kiedy patrzy się na to, co dzieje się w krajach takich jak Japonia, Korea Południowa czy Chiny, to trudno oprzeć się wrażeniu, że przyszłość nie czeka. Ona już się wydarzyła, tylko nie wszędzie. W Polsce kupujesz popcorn, kolę i może jeszcze nachosy z sosem serowym, bo przecież film to święto, ale zanim dojdziesz do swojego miejsca, czujesz się jak człowiek, który wraca z Biedry bez siatki, ale z tygodniowym zapasem promocji. I najgorsze, jak usiądziesz, to wszystko ląduje na kolanach. Tymczasem w Azji, głównie w Korei i Japonii, kina mają tacki specjalnie zaprojektowane tak, żebyś nie musiał robić jogi w fotelu. Po pierwsze, wszystko bierzesz w jednej wygodnej, stabilnej tacy. Żadnego balansowania jak akrobata. Po drugie, tacka ma wbudowany uchwyt, który wpinasz w podłokietnik fotela. Tak po prostu, cyk i masz mini stolik. Nie musisz się garbić, nie musisz wciągać popcornu jak górnik z czołówką. Możesz jeść, pić i jeszcze coś oglądać. Tam kino to relaks i komfort. U nas survival w trzech aktach. Kupowanie bananów to loteria. W poniedziałek są twarde jak kable od Prodiża, a w czwartek już wyglądają, jakby się przewróciły w grobie. Więc kończy się tak. Dziś banan jeszcze nie, jutro już nie, pojutrze o nie, nie dotykaj, to żyje. Azja znowu nie zawiodła. W sklepach dostaniesz zestaw bananów o różnym stopniu dojrzałości, starannie zapakowanych w jednym opakowaniu. Na przykład jeden do zjedzenia dziś, drugi za 2 dni, trzeci zjem w weekend, jak wrócę do siebie psychicznie i życiowo. To jak bananowy kalendarz adwentowy, tylko z bardziej przewidywalnym zakończeniem. Zero marnowania, zero ciemnych glutów w kuchni, zero dramatycznych pożegnań z przejrzałym owocem. Zaczynasz od najbardziej żółtego i sukcesywnie jedziesz do najbardziej zielonego, aż chcesz krzyknąć: ktoś tu myśli za mnie i moje owoce. W Japonii, Korei czy Chinach znajdziesz automatyczne pralki do butów, które nie tylko je myją, ale też suszą na miejscu, na stacjach metra, w centrach handlowych, a nawet w szkołach. Wkładasz buty, wybierasz program, płacisz kartą lub monetą i po kilku minutach wychodzisz czyściutkim obuwiem. Bez szorowania, bez brudzenia rąk i bez ryzykowania, że twoje sneakersy wyjdą ze zdeformowaną podeszwą. Azjaci po prostu wiedzą, że czyste buty to nie luksus, to standard. I jest to naprawdę całkiem praktyczne, szczególnie dla osób aktywnych, sportowców czy tych, którzy uwielbiają miejskie spacery po błocie i kałużach.
Wyobraź sobie kurtkę, która pozwala twojej skórze oddychać nawet w najgorętsze dni lata. Kurtki z wbudowaną wentylacją to już nie przyszłość, a coraz bardziej popularna rzeczywistość. Dzięki specjalnym otworom wentylacyjnym i materiałom oddychającym te cuda techniki mają jeden cel – sprawić, byś nie czuł się jak w saunie, nosząc kurtkę w upalne dni. Brzmi jak sprzeczność, kurtka latem. No właśnie, letnia kurtka to kompromis. Albo się pocisz, albo marzniesz wieczorem. Ale bez obaw, wentylacja robi robotę, odprowadzając ciepło i pot, więc zamiast męczyć się i wyglądać jak po maratonie, możesz się czuć świeżo. To świetne rozwiązanie dla osób aktywnych, które lubią być przygotowane na zmieniającą się pogodę, ale nie chcą rezygnować z wygody. W Japonii takie kurtki są używane przez pracowników budowlanych, kurierów, a nawet w rolnictwie. W Chinach stają się coraz bardziej popularne wśród osób dojeżdżających do pracy rowerem czy skuterem, więc jeśli myślisz, że kurtka to tylko zimowy ciężki pancerz, czas zmienić zdanie. Wentylowana kurtka to must have nowoczesnej garderoby, łącząca technologię i styl. W Azji nawet przycisk w windzie może być zbędny. W nowoczesnych budynkach Japonii, Korei Południowej czy Chin pojawiają się windy bezdotykowe, które reagują na gesty, głos lub aplikację mobilną. To nie tylko higiena, to nowy standard interakcji z technologią. Jak to działa? Sterowanie gestem. Wystarczy machnąć dłonią przed czujnikiem, by wybrać piętro lub otworzyć drzwi. Komendy głosowe. Użytkownik mówi piętro piąte, a system rozpoznaje polecenie i wykonuje je bez dotykania czegokolwiek. Aplikacje mobilne. Wybierasz piętro na telefonie, a winda już czeka z otwartymi drzwiami, bo Azja traktuje interakcję z technologią jako część codziennego komfortu. Po pandemii bezdotykowe rozwiązania stały się nie tylko modne, ale też praktyczne i pożądane. Winda bez dotyku to świetny pomysł i wygoda, ale też przypomnienie, że świat, który znamy, zmienia się na naszych oczach i od teraz nawet guziki nie chcą być dotykane. Nie musisz już szukać, gdzie są schowane te magiczne liczby od daty przydatności. Wystarczy spojrzeć na kod kreskowy, który znika, zamieniając się we wzory, gdy produkt traci świeżość. To nie magia, to inteligentne opakowanie. Nie musisz pilnować się w sklepie, bo jeśli produkt nie jest już do spożycia, po prostu nie da się go zeskanować przy kasie, nawet jeśli miałbyś ochotę. To eliminuje dwa wieczne problemy: ludzki błąd i ludzkie lenistwo. Bo umówmy się, kto naprawdę sprawdza każdą datę przydatności przy zakupach. Zazwyczaj data ważności nadrukowana jest mikroskopijną czcionką, która ściera się po pierwszym dotknięciu, a potem zgadywanie, czy to jeszcze dobre, a przecież wystarczyłoby dodać prosty wskaźnik, który mówi tak albo nie, bez wróżenia z fusów.
Wyobraź sobie, jesteś w publicznej toalecie, tłum ludzi, cienkie ściany, echo większe niż w jaskini, a ty, jak to człowiek, masz do załatwienia sprawę, której nie sposób wykonać w trybie bezdźwięcznym. I wtedy wchodzi azjatycki geniusz, cały na biało, z pilotem, bo tam toaleta nie tylko spłukuje, myje i suszy, ale jeszcze odpala specjalny dźwięk, który maskuje wszystkie inne. Tak, możesz wybrać dźwięk wody, dżunglę amazońską, delikatny strumyczek górski albo klasyczny szum, jakbyś był bohaterem filmu przyrodniczego BBC. I to działa. Nie musisz kaszleć teatralnie, nie musisz odkręcać wody na full, nie musisz wstrzymywać oddechu, bo ktoś czeka za drzwiami. Fun fact, w Japonii nazwano to otohime, czyli dźwiękowa księżniczka. I jak każda księżniczka ratuje cię w najbardziej niezręcznych momentach. I teraz pytanie, dlaczego w Europie technologia zatrzymała się na etapie zajęte wolne, skoro można mieć muzykę w łazience i czemu my nadal walczymy z brakiem papieru? Nie wiem, kto musi to usłyszeć, ale nakładka z papieru, którą trzeba rozłożyć na desce, to nie jest szczyt technologii, a nawet jeśli się nie rwie, to i tak nie wiadomo, którą stroną ją położyć. A czasem człowiek przegrywa już w walce z samym papierowym dozownikiem, który wygląda jak pułapka na myszy. A teraz przenieśmy się do Azji. Wchodzisz do publicznej toalety, a na desce klozetowej zamontowana jest cienka folia. Siadasz, folia świeża. Wstajesz, naciskasz przycisk i system rozwija nowiutki, nienaruszony odcinek. Zero kontaktu, pełna higiena, brak frustracji, bo niczego nie musisz dotykać. I teraz porównajmy to z naszymi realiami. Albo musisz wyścielić deskę własnoręcznie jak origami, albo stajesz w pozycji na małysza. W Japonii folia sama się zmienia, w Polsce zmieniasz tylko zdanie, czy warto było w ogóle wychodzić z domu. Automatyczna folia to nie tylko kwestia komfortu, to zaufanie do przestrzeni publicznej. Użytkownik nie musi się zastanawiać, kto tu był wcześniej, bo każdy zaczyna od czystej powierzchni i nagle toaleta staje się miejscem, gdzie można odetchnąć z ulgą. W Japonii i Korei Południowej estetyka jedzenia to nie tylko kwestia smaku, to obowiązek prawny. Lokalne regulacje wymagają, by wygląd produktu dokładnie odpowiadał temu, co widzisz na opakowaniu. Możesz przyłożyć kawałek sushi, ciastka czy kanapki do zdjęcia na pudełku i będzie praktycznie jeden do jednego. To tak, jakby ktoś w końcu wpadł na pomysł: ej, a może róbmy po prostu to, co obiecujemy. A najlepsze, te opakowania często pokazują jedzenie naturalnej wielkości. Możesz je dosłownie przyłożyć i porównać. Jak to możliwe?
Producenci są zobowiązani do zgodności wizualnej. Jeśli pokazują na opakowaniu trzy krewetki, to w środku muszą być trzy krewetki. Zdjęcia na opakowaniach nie mogą być retuszowane ani stylizowane w sposób, który wprowadza w błąd. Weryfikacja zgodności odbywa się przez kontrolę jakości i testy konsumenckie, bo Azja traktuje zaufanie konsumenta jako świętość. Jeśli coś wygląda dobrze na zdjęciu, to ma wyglądać tak samo na talerzu. To szacunek dla klienta, który nie musi zgadywać, nie musi się rozczarowywać, po prostu dostaje to, co widzi. Każdy zna ten dramat. Otwierasz jogurt i co? 1/3 zawartości trzyma się wieczka. Możesz je oblizać, zeskrobać łyżeczką albo po prostu stracić tę część życia i pogodzić się z porażką. Ale nie w Japonii czy Korei. Tam wieczko jogurtu zostało zaprojektowane jak z laboratorium NASA. Nic się nie przykleja. Nic. Otwierasz i jest czyste. Tak czyste, że masz wrażenie, że ktoś je zdążył umyć, zanim ty sięgnąłeś po łyżeczkę. To nie magia, to technologia. Specjalna powłoka antyprzyczepna sprawia, że jogurt nie robi ci wstydu przed światem, ani przed samym sobą. I teraz pytanie, dlaczego my dalej akceptujemy jogurtowe straty i dlaczego każdy z nas statystycznie traci 30 godzin życia na oblizywanie wieczek? To niby detal, ale totalnie zmienia doświadczenie, bo jak już masz jogurt, to chcesz go zjeść, a nie uprawiać jogurtowe negocjacje z folią.